Cześć automaniacy! W dzisiejszym programie zabierzemy Was na budowę lubelskiego Lipca 80. Przyjrzymy się znakowi zakazu wjazdu przy ulicy Królewskiej oraz pojedziemy wojskowym Jelczem na poligon. Zobaczycie, jak ta maszyna daje sobie radę w terenie. No to w drogę! Jesteśmy na budowie lubelskiego Lipca 80, niezwykle ważnej drogi dla naszej aglomeracji miejskiej. Na jakim etapie jest budowa?
No, zaangażowanie jest już spore, bo właściwie 80% prac zostało wykonane. Zdecydowanie największa jakby inwestycja, która obecnie jest w Lublinie realizowana, czyli jakby tutaj otwarcie tego ciągu na dworzec, mamy tutaj arenę w kierunku południowo-zachodnim, 80% zaangażowania. Inwestycja umownie skończy się na początku przyszłego roku. Oczywiście, jeżeli zgodnie z planem wszystko pójdzie, mniej więcej luty powinno być już pozwolenie na użytkowanie. Jak Państwo widzicie, jeżeli chodzi o drogę, to już mamy tutaj zrobioną podbudowę, warstwę wiążącą. Oczywiście wcześniej wszystkie te rzeczy, które należało zrobić, czyli tutaj sieci wodno-kanalizacyjne, sanitarka z tyłu za nami przebiega tutaj na inwestycji ciepłociąg, także też taką konstrukcję wsporczą trzeba było zrobić. Do tego, oprócz tego głównego ciągu, tutaj serwisujemy okolicznych mieszkańców, będzie zbudowana cała ulica Ciepła, część ulicy Włościańskiej, część ulicy Przeskok, oczywiście chodniki, oświetlenie, ścieżki rowerowe, no kompleksowa inwestycja.
Ile to kosztuje?
Ta inwestycja to 96 milionów złotych. Dofinansowanie mamy z rządowego programu Polski Ład na poziomie około 70%, czyli około 65 milionów mamy dofinansowania.
Czy spodziewacie się dużego ruchu?
No tak, tak jak powiedziałem, to jest jakby jedna z głównych tych arterii jakby odprowadzających między innymi od tego hubu przesiadkowego, jakim jest nowo powstały dworzec Lublin. To po pierwsze. Po drugie mamy tutaj, ona będzie służyć do serwisowania przede wszystkim takich obiektów, tych obiektów sportowych typu Arena Lublin, no czy tam planowane jakby tutaj jeszcze inne inwestycje, przyszłościowe inwestycje sportowe. Także na pewno tutaj ruch będzie spory.
Witajcie motomaniacy. Dzisiaj nietypowo jesteśmy w wojsku w 19. Brygadzie Zmechanizowanej w Lublinie. Przetestujemy ten oto samochód stojący za mną, czyli Jelcza. Ze mną jest pan kapral.
Wiórko Adam, miło mi.
Pan jest kierowcą tego Jelcza.
Tak jest.
Z bardzo dużym doświadczeniem, nawet z doświadczeniem z Afganistanu. Jak pan ocenia ten samochód? Co to jest w ogóle za samochód?
Mamy tu przed sobą samochód marki Jelcz, dokładnie model 44232. Jest wyposażony w silnik wysokoprężny, rzędowy, sześciocylindrowy o mocy 325 koni, 800 Nm.
Jest to silnik ze stajni Mercedesa.
Tak, zgadza się. To jest sprawdzona jednostka napędowa i tutaj nam się w wojsku też również sprawdza bardzo dobrze.
Skrzynka to jest ZF.
Dokładnie tak, skrzynia ZF. Mamy tutaj górną i dolną skrzynię, ośmiobiegowa plus z biegiem dodatkowym w trudnym terenie, żeby móc ruszać bez problemu.
A przeniesienie napędu?
Tak, tutaj mamy przeniesienie napędu, skrzynię biegów, tak jak już mówiliśmy, skrzynia rozdzielcza.
Mechanizm międzyosowy różnicowy.
Tak, mechanizm różnicowy z możliwością blokady.
Jest to oczywiście samochód o podwyższonej mobilności w terenie.
Tak, dokładnie, bardzo dobrze się sprawdza w trudnym terenie. Nie ma tutaj żadnych problemów, również mamy wyciągarkę napędzaną hydraulicznie, już nie mechanicznie, hydraulicznie, jak w poprzednich pojazdach, która się sprawdza bardzo dobrze w trudnych warunkach i nie mamy z tym żadnych problemów.
Kąt natarcia i kąt zejścia to aż 35 stopni.
Tak, jeżeli chodzi o tył, to jest 35 stopni, ale tutaj jest warunek, musimy podnieść tylni zderzak.
Czy zdarzyło się panu jeździć w takich trudnych warunkach terenowych tym samochodem? Jak on się sprawuje w tych trudnych warunkach terenowych?
Tak, miałem taką przyjemność właśnie jeździć tymże pojazdem w bardzo trudnych warunkach terenowych na poligonie. Powiem szczerze, że się sprawuje wyśmienicie. Wyśmienicie się sprawuje, ma głębokość brodzenia bez przygotowania to jest 80 cm, ale już po przygotowaniu pojazdu do brodzenia to jest 1,20 m, jak podaje instrukcja, ale ja bym powiedział, że on może więcej. Po prostu to jest taki zapas zrobiony, ale on na pewno mógłby większe brodzić w większej głębokości wody.
Koła, jeszcze chwileczkę o kołach. On ma oczywiście system zmiennego regulacji ciśnienia w kołach.
Tak, tutaj mamy dodatkowe wyposażenie w postaci CPK, centralne pompowanie kół. Możemy w trakcie jazdy sobie dostosować ciśnienie w ogumieniu, czy uwarunkowane to będzie tym, czy jedziemy po asfalcie, w trudnym terenie, po piachu, po błocie. Tutaj możemy sobie wyregulować w trakcie jazdy ciśnienie w kołach.
No cóż, no a tem pozostaje nam tylko sprawdzić, jak ten jelcz sprawuje się w terenie. Jedziemy oczywiście na poligon. Na poligon na Majdanku.
Zapraszam.
Tutaj z dodatkowych takich wyposażeń ułatwiających funkcjonowanie kierowcy to na pewno jest klimatyzacja. To mamy na lato takie ułatwienie. A kolejna rzecz to jest na pewno Webasto.
Wybacz to.
Mamy dwa. To jest tak naprawdę, tak, to ja trochę złej nazwy używam, bo Webasto to jest firma.
Naprawdę? To jak proszę pana... Tak. No chodzi o ogrzewanie postojowe.
To jest ogrzewanie postojowe, dokładnie firmy włoskiej jakiejś tam, ale działające bardzo dobrze. I tutaj mamy ogólnie dwa, bo jedno jest powietrzne, które ogrzewa nam kabinę.
Mhm.
Drugie jest ogrzewanie, które stosuje się do ogrzewania silnika w zimie. On ogólnie ma przewidziane tam minus taka 50, przy minus 50 stopni on powinien normalnie funkcjonować.
Mhm.
Do plus 70. Akurat tego to nie mogliśmy sprawdzić, no bo jeszcze takich temperatur to nie mamy.
No na szczęście, oby nie było długo.
Dokładnie.
Ale skoro już o silniku, to jeszcze słówko, czy na jakim paliwie jeździ? Bo wiadomo, że w warunkach bojowych, terenowych czasami nie macie dostępu do paliwa najlepszej jakości.
No nie. Tutaj ogólnie jest przewidziane dwa paliwa są przewidziane, bo w wojsku są takie wymogi, że pojazd musi pracować przynajmniej na dwóch różnych paliwach.
Czyli bifuel, mówiąc tak troszeczkę.
Dokładnie, dokładnie. I on może tutaj pracować na zwykłej właśnie tak zwanej ropie naftowej, tutaj pracuje, tak, oleju napędowym dokładnie, ale też może pracować na nafcie oświetleniowej, tak jakby.
Mhm. Oleju napędowym. Czyli na nafcie lotniczej, tym co używamy do samolotów odrzutowych.
Dokładnie, tak. Tylko trzeba wziąć wtedy taką, kurde, że on będzie miał jakieś 10% mniej mocy.
Aha, czyli
Spadnie jego moc, jego wydajność i ja osobiście bym tutaj jeszcze dodatkowo do tego paliwa zastosował olej Mixol.
Mixol?
Tak.
Wtedy by się to wszystko wyrównało.
Dokładnie.
Ma pan duże doświadczenie, bo pan był również kierowcą na wielu misjach zagranicznych. Jak pan ocenia ten samochód w porównaniu z konkurencją albo z innymi pojazdami wojskowymi?
Muszę powiedzieć, że tutaj z taką pełną odpowiedzialnością i satysfakcją mogę powiedzieć, że nie mamy się czego wstydzić. A wręcz przeciwnie, możemy się tylko pochwalić. Co chodzi o pojazdy innych nacji, to naprawdę mamy już tak rozwinięte, że ostatnio jak byłem na Łotwie, to jeździłem Jelczem Jak, zestawem niskopodwoziowym.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jeździliśmy w konwojach do Estonii.
Mhm.
No to Kanadyjczycy jak weszli, czy mogą sobie wejść i zobaczyć, co zapytali. No tak, nie ma problemów. No to byli w szoku.
Bo ich pojazd to po prostu no, takie lata trochę 80. bym powiedział, nie?
Czyli era albo dwie ery do tyłu.
Takie przynajmniej tak, era do tyłu, nie? Z tym ich ogólnie wyposażeniem i z wygodą jazdy, z rozwiązaniami takimi naprawdę. U nas na przykład zestaw niskopodwoziowy, jak wszystkie ciężarówki, poziomuje się sam, automatycznie.
Mhm.
Cały zestaw. No oni musieli co 30 km wstawać, odpalać agregat i samemu tak, i tak, i manualnie wszystko prostować, nie?
<laughs> Naprawdę?
No takie trochę to jest śmieszne, niby takie kurde wszystko mają.
No tak, no ale to załóżmy, że mamy fajnie, że armia kupiła dużo tych nowoczesnych pojazdów, że zastępują stare jelcze, stare, przepraszam za słowo, te gruźliki.
Tak. To nawet nie ma co porównywać, ja bym powiedział.
Jeszcze z tyłu nawet widzę, jest leżanka dla kierowcy.
Jest leżanka, tak, no ale tutaj raczej my nie podróżujemy tak na tyle, żeby była konieczność, żebyśmy musieli tam tutaj odpoczywać.
I widzę, że też jest luk obserwacyjny dla dowódcy, czy dla oficera, czy dla kogokolwiek.
Jest luk i nawet ja bym tutaj powiedział, że to jest z możliwością dla strzelca.
Nawet tak?
No tak, otwieramy właz. Mamy możliwość zamontowania, znaczy możliwość zamontowania, no postawienia chociażby PK.
Aha. I można dodatkowa ochrona podczas...
No i można prowadzić ogień. Dokładnie, dokładnie.
Bo to jest oczywiście kabina bez wzmocnienia.
Tak, to jest kabina nieopancerzona, nie, ona nie jest opancerzona.
Ona nie jest kuloodporna, nie jest opancerzona. Ale jest taka możliwość jeszcze.
Jest możliwość taka oczywiście dołożenia płyt i byłby wtedy pojazd lekko opancerzony, tak?
Czyli właściwie ten jelcz jest przystosowany na nasze warunki środkowoeuropejskie.
Idealnie. I to bym powiedział tak naprawdę idealnie on jest przystosowany i na ciepło, i na zimno, i tutaj nie ma z nim problemów żadnych.
To jest 4x4, prawda?
Tak.
Napęd dwuosiowy. Normalnie goniony jest tył, czyli napędzany jest tył.
Tak, tak, główny ten napęd jest na tył.
Jak pan wjedzie w teren, to wtedy pan dołączy przód.
Dołączam przód, ale w pierwszej kolejności tutaj przełączam mu skrzynię rozdzielczą na terenowe.
Mhm.
Wtedy nam się zmienia przełożenie i wtedy tutaj już dołączamy napęd.
I on wtedy powoli sobie może, oczywiście nie ma dużych prędkości, jedziemy bardzo powoli, trzeba uważać z manewrowaniem, bo wtedy są zapięte mosty, jest sztywno.
Tak. Tak, tak, nie wolno skręcać, wiadomo, nie wolno skręcać, zawracać na asfalcie. Nie zaleca się oczywiście, ale na luźnym jakimś tam piasek, ziemia, śnieg, to nie ma problemów, tak, żebyśmy powoli zawracali.
Tam piaseczku, ziemi, coś, kamienie. I jakoś udało się panu sprawdzić ten samochód w ekstremalnych, bardzo ekstremalnych warunkach, takich naprawdę trudnych?
Zależy, co ma pan na myśli, ekstremalne warunki. No.
No na przykład wyobraźmy sobie poligon w Nowej Dębie, leje jak z cebra, a pan jelczem daje przez zagajniki.
Tak. Tak. Nie ma problemów.
Nie ma?
Nie ma z tym problemów. Naprawdę tutaj ten pojazd. Mam takie porównanie przez te lata, jak jeździłem i miałem na stanie Stara 266, tak zwanego 266.
Mhm. Bardzo dobry samochód.
Tak.
Jak na tamte czasy.
Jak na tamte czasy, zgadzam się. Ale na przykład był taki, ten pojazd, jeżeli paka była nie załadowana, był rozładowany, był lekki, to na Nowej Dębie kiedyś na parku sprzętu technicznego był dosyć głęboki piach. I tam nieumiejętne ruszenie skutkowało tym, że od razu on dwa razy kołami przekręcił, no i siadał.
I punkt.
Trzeba było od razu tam przedni napęd dołączyć i dopiero on sobie dał radę. Tutaj w Jelczu nawet nie muszę terenowych biegów, nie musieliśmy załączać. Na szosowych on wyjeżdżał z każdego biegu tak naprawdę.
Dobrze.
Każdym biegiem on tam sobie... Dobrze, ruszamy.
A w kołach ma zwolnicę, czy nie ma?
Nie, nie ma, nie ma. To zwolnicę w pojazdach Amerykanie stosują w Hummerach
Mhm.
w szczególności, ale już w MRAP-ach już tego nie mieli. Tam były normalne sztywne mosty, skrzynia biegów tam już była automatyczna i silnik Caterpillar.
Mhm.
Sprawdzony po prostu z koparek. Oni czegoś nowego nie wdrażają, tak jak tutaj w Jelczu, po prostu sprawdzona jednostka napędowa.
No tak, bo to jest Euro 3, żadnych wariat.
Dokładnie, tak. Spełnia wymogi, jeszcze o tym nie powiedzieliśmy, spełnia też wymogi ADR EX2.
Aha.
A więc często w konwojach przewozimy amunicję do czołgów, małokalibrową też amunicję w dużych ilościach przewozimy. Tutaj nie ma z tym problemów, tak? Możliwość na skrzyni załadunkowej jest możliwość przewożenia, jeżeli rozbierzemy całą opończę kontenera 15-stopowego.
No właśnie, bo to jest taka, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo solidna konstrukcja na ramie, skręcano, spawanej, o ile pamiętam.
Tak. Dokładnie tak. To będzie też można później sobie zobaczyć. To ją bardzo dobrze widać, gdzie ona jest skręcana i spawana. Po prostu jest elastyczna, ona bardzo ładnie pracuje i tam nie ma raczej nie powinny wystąpić żadne pęknięcia, takie rzeczy.
Mhm.
A już w starze 266 różnie z tym bywało, powiem szczerze.
Aha. A na pakę tak zwaną wchodzi 24 żołnierzy.
Tak, 24 żołnierzy po zamontowaniu ławeczek.
Mhm.
Tutaj jest łączność pod takim względem, że jeżeli coś by się działo na skrzyni ładunkowej, Przewożąc osoby, to oni mogą mi to zasygnalizować tutaj. Mają tam przycisk i wiem, że coś się będzie działo. Tak samo mi się tutaj wyświetli i mogę zjechać i sprawdzić, co tam się dzieje, tak?
No właśnie, skoro o tym mówimy, to czy podczas jazdy terenowej żołnierze odczuwają duży dyskomfort, czyli taki słynne było w Starze, pojawiam się i znikam, jak jadę po dołach.
<laughs> Nie, nie, nie. Tutaj jest naprawdę w porównaniu ze starym 266 większy komfort podróżowania. No, chociażby takie detale jak okienka, jak możliwość przewiewu całej paki ładunkowej.
No.
To już tutaj robi różnicę. Układy napędowe dużo ciszej pracują niż porównując dalej tego stara 266.
Mhm.
Nie ma tego huku. Wydaje mi się, że naprawdę jeździłem też.
Nie, no bo rzeczywiście jak tu nawet jedziemy, to tutaj jest komfortowo, cichutko jest.
Tak, jest cicho. Dokładnie.
Spokojnie rozmawiamy, mimo że silnik jest to sześciocylindrowiec, duży.
Miałem też przyjemność, jeszcze wracając do podróżowania w skrzyni ładunkowej, jakieś 300 km przejechać się jako pasażer, bo nie zawsze jestem kierowcą.
Mhm.
To powiem szczerze, że bez problemu, a w Starze 266 mogłoby to już być problemem.
Oczywiście te pojazdy mają ograniczoną prędkość maksymalną do 85 km na godzinę, o ile dobrze pamiętam.
Tak, dokładnie tak, ale to już jest spowodowane właśnie możliwością przewożenia środków niebezpiecznych, materiałów niebezpiecznych, ADR-u, tak.
Czyli ADR-ów. Przez całe wakacje obowiązywał zakaz wjazdu w kierunku Bramy Krakowskiej od ulicy Królewskiej. Niestety oznakowanie, które tu widzimy, jest mylące dla kierowców. Z jednej strony mamy zakaz wjazdów, z drugiej tablicę informacyjną. Kierowca, jadąc ulicą Królewską w kierunku Bramy Krakowskiej, niestety widzi tylko ten znak. Jest to bardzo mylące, szczególnie dla kierowców, którzy przyjeżdżają spoza Lublina. Wprawdzie okres obowiązywania znaku kończy się, ale na przyszły rok proponujemy zmienić opis tego znaku, aby nie mylił kierowców.